Siemanko, w dzisiejszym odcinku poznamy historię Megan, czyli kobietę cyborga. Pamiętaj, żeby zasubskrybować i zostawić lajka, a my ruszamy poznać Megan. Ładna okolica, ładna. Wow, nowy dom! Pozwiedzajmy. Tak, idziemy dzisiaj narratorem. No hej. O, ale robot fajny. Co my tu mamy? Możemy potwierać szafki? Sprawdzamy szafki. O, jabłko. <laughs> Jabłko. Jabłko ma dużo witamin, jabłka trzeba jeść. O, jeszcze jedno jabłko. Miam, miam. O, plus 5 życia. Ej, ja chcę więcej. <laughs> Ja chcę więcej, to może się przydać. Nie, nie jedz jabłka. A, to jabłko można jeść i jeść. <laughs> Smacznego, smacznego. Ktoś dzwoni, już tu są. To będzie super niespodzianka dla nas wszystkich. Tak jak to, co szykuję dla was na 1000 subskrypcji. Cześć Gema. Megan jest gotowa na alfa testy. Mam nadzieję, że pójdą pomyślnie. Czy jej kod jest naprawiony? Spokojnie, nie zamieni się już w cyborga. Okej, <laughs> ruszajmy. No nie jestem taki pewien, nie jestem taki pewien, czy ona nie zamieni się w cyborga nam tutaj. To jest Megan, ale nie możemy jej zobaczyć. Cześć, jak się masz? Jestem Katie. O, co to było? O, to jest Megan. Narysujmy coś. Pokaż, <laughs> Megan, co potrafisz. Jak wie robot. Co ty tam rysujesz? Nic nie widać. Zejdź z rysunku. Trochę szacunku do robotów. Skończone. No pokazuj. Ale tam nic nie ma. Megan. Ups, przepraszam. Wylała się woda na kartkę. O, i pokazał się jakiś obrazek, ale go nie widzimy, bo nam dzban jakiś stoi na tym. <laughs> Ziombel, suń się. O, podobno jest przepiękny. Mamy super miśka, cyborga też. Potrzebuję ostatnich poprawek Megan i zostanie wysłana do naszego domu. Dostanie e-serce. Wracajmy do domu. Dobra, wracajmy. Ale ktoś się machnął. Mona Lisa. Możemy pozwiedzać jeszcze trochę domu? Możemy. Zobaczmy, co tutaj mam na górze. O, mam komputer, idziemy grać. Gramy w Robloxa. Ale ej, prądu nie ma. To on... Janusz znowu nie zapłacił rachunku. Gdzie on jest? O, dzyń, dzyń. O, przystojniaku, sorry. Jest nasza Megan. Idziemy zobaczyć. <laughs> Jakaś dziwna kamera się przez chwilę zrobiła. Ale w pudełku ją wysłali, no to ej. <laughs> Dziwnie wystaje z tego pudełka. My też chcemy do pudełka. My też. My jesteśmy kotem. Mamy pierwszeństwo. Programy muszą zostać zresetowane. Raczej jej program został zresetowany, ale nadal nas pamięta. Została zaprogramowana, żeby nam pomagać. To szalone, prawda? Wejdź, Megan, super, że jesteś. Skakuj. Ej, ej, nie podeptaj kota. Uwaga. Cześć, Megan, jestem Wednesday. <laughs> Czy potrafisz tańczyć? Pokaż te kocie ruchy. To jakieś... Ej, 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 ona jakieś straszne dźwięki wydaje. Super taniec, super. Dobrze ci idzie? Jakiś breakdance teraz? Hip-hop? Nazwaliśmy ją Megan. Od modelu 3 generacji Androida. Nie jestem to, jestem ona. Czy chcecie zagrać z Megan w parku? Tak, chcemy. Ruszamy. Dawaj, Megan. Megan będzie prowadziła? O, tam już jest jakiś robot kolejny?
My też chcemy robota, ej. Musimy raz wygrać chyba, żeby dostać robota. O, ale ci noga schudła. Ruszamy. O, jest park. Jest firma Funky, która stworzyła Androida. O, a to kto? Kim jesteś? Przedstaw się. Tutaj przed nami milionami widzami. Super. <laughs> Mało rozmowny. Megan, idziemy się pobawić z Megan. Jest zjeżdżalnia. Crazy, crazy zjeżdżalnia. Katie, przecież ci powiedziałem, żebyś nigdy tu już nie przychodziła. Idź sobie, Brandon. To chyba jakiś romans był. Wracajmy. Jestem pewna, że Brandon nie miał nic złego na myśli. No chyba miał, skoro nas wygonił z tego. Z parku. Pizza! Pizza jest na kolację. Dawaj, dawaj. Yummy. Dawaj pizzę. O, jest pizza. Siadamy, siadamy do stołu. O, super. O, mniam, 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 mniam. O, mniam, mniam, mniam. Pizza! Pizza! <laughs> Tak jest, pizza. Ale fajnie mieć znajomych. Mieszka sobie z kolegami, z koleżankami. Prawda? O, się ciemno zrobiło nagle. Czas na spanie. Mamy dużo planów na jutro. A Megan pójdzie się ładować. <laughs> Ale bierzemy pizzę do łóżka. O! Później tej nocy. O nie, Brandon! O ja, Megan cię goni na czworaka. Nie! O nie! Dźgnęła nam Brandona. Tak naprawdę poślizgnął się na keczupie. To nie było <laughs> nic strasznego. Ale o, co ona mu zrobiła? Pizza, pizza, ketchup. Ja tam jest ketchup do pizzy. To... O, myślałem, że to Megan, <laughs> a to Wednesday się zablokowała w suficie. Idziemy po ketchup do pizzy. Są okulary. Czy możemy je podnieść? Ja chcę okulary. Crazy, damy O, mamy okulary! O, ale mamy stylówę. <laughs> Ale fajnie. To była dobra noc. Czy ktoś jeszcze słyszał ten dźwięk w nocy? Dziwne. Ciekawe, co to mogło być. Nom, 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 nom. Co robił nom, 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 nom? Ja też chcę. O nie, spójrzcie na zewnątrz. Czy to krew? To jest ketchup do pizzy. Pizza. Wychodzimy? Ej, już nie mogę wybrać. Mieliśmy wybrać, czy wychodzimy, czy zostajemy. Ale chyba wybraliśmy, że wychodzimy. Daj ketchupu. Ketchup, ketchup, ketchup. Niam, niam, niam. <laughs> Trochę taki metaliczny posmak ma. Ale dobry ketchup. Pizza. <laughs> O, o. Co jest? Co się stało? Ej, ej, <laughs> ej. Tam jest Megan. Zabiłam go, ponieważ dręczył Katie. Nikt nie może dręczyć Katie. O nie. Mamy dwie opcje. Przyłączyć się do niej, czy uciekać. Nigdy się nie przyłączymy do złych robotów. Ja wiem, co się stało w Terminatorze. Musimy ich powstrzymać. Wspaniały wybór. Megan. Firma Funky tu jest. O, przyszli ją powstrzymać. Byłaś błędem od samego początku. Megan. O nie, uważaj, bo się... Co? Ej! Co się stało? Będziemy walczyli, mamy noże. O, ale może walczymy ze sobą, czy... A masz, a masz, a masz. Nie, uważaj, uważaj z tym, nie biega się z nożem. O, ale straszne dźwięki, co się wciągnęło w podłogę. Walczymy, <laughs> walczymy z cyborgiem. O, już nie jest duża.
Strzelajcie, strzelajcie do niej. O nie, znowu jest duża. Chyba musimy poczekać, aż będzie mała. Ole kopie. Wracaj tutaj, robocie. Ja ci dam. Oddaj mi swoje ciuchy i motor. <laughs> Ci zrobimy Terminatora. A, pomagaliśmy jej. To dlaczego? Gdzie jest nasz robot? Daliśmy robota? Ej, ja też chcę robota. Co jest? Czemu ja nie mam robota? Odejdź, odejdź mi ziąbel stąd. Ej, po złej stronie siedzicie. Nie w tą stronę kolana macie. To nieładnie tak plecami. Super, nowy dom. Dla nas nie jest nowy, już wszystko wiemy. Tu mam jakieś zamknięte drzwi zabarykadowane? O, ale nas coś odepchnęło, co to było? Robot. <laughs> Robot nas odepchnął. Ale mamy ekipę Grażyn. Gdzie jest mój robot? Halo? To jest chyba nasz robot, tak? Dzyń, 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 dzyń. Otwórzcie, jestem Megan. Jestem kot Megan. O, nie. Teleportowali się tu przed nami. Cześć, nazywam się CrazyCat. Jestem robotem. Co się patrzysz? Nie wiem, czy się patrzy, czy się nie patrzy. Nóż, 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 nóż. Można mieć nóż? Nie można, ej. Będzie roboty. Może tym razem uda nam się zobaczyć, co Megan narysowała. Kamera dla konfidentów. Dziwne dźwięki Megan wydaje. Już się popsuła. Jakby ktoś mi dał robota i ona by od razu zaczęła takie dźwięki wydawać, to już by było w śmietniku. Nie, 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 <laughs> my się nie damy. Oglądaliśmy Terminatora, wiemy jak to się kończy. O, rysuję. Pokaż Megan, co tam rysujesz. Ale Megan, tam nic nie ma. Crazy się w końcu odezwał. Przepraszam. O nie, 10 na 10. Katie narysowała. Magia po prostu. To jest prawdziwy talent. Jednak zmieniliśmy zdanie o tobie, robocie. Tak naprawdę nie. Będziemy udawali jej przyjaciela i się jej pozbędziemy. O, można usiąść sobie w poduszce. O, ktoś do nas pisze, że się spotkaliśmy w jedną grę wcześniej. O, znowu dzwonią. Znowu Megan przyjechała. Ale my chcemy super okulary i tam na górze można coś klikać. Musimy tam biec zobaczyć. O, ktoś ma tam lizaka. Ej, skąd macie lizaka? <laughs> Robot nam tu utknął. Klik, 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 klik. Wyłączymy robota. Wyłączymy od środka. Wgramy jej super haki. Kaczka! Dobrze, że nie jest zła. Ktoś puścił pawia na obraz. Aha. <laughs> No nic nie możemy tutaj włączyć. O, możemy się O, pytamy się Megan, czy może tańczyć. Znaczy, czy potrafi tańczyć. Tak, idziemy spać. Bo tak się chodzi spać, Crazy. Na siedząco w powietrzu. O, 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 o. Crazy! Jak w kreskówce, za wysoko skoczyłeś, ci się głowa wbiła w sufit. O nie, wydostań się stamtąd. Ej, o, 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 <laughs> udało się, puścił na sufit. Dobrze, idziemy do parku. Może coś w parku jeszcze ciekawego znajdziemy znowu. Okej, otwieramy, otwieramy, otwieramy. Oho, pierwszy, pierwszy. Idziemy do kościoła wypędzić tego strasznego demona z cyborga. A tu same pajęczyny. O, jest nasz robot. Chyba nasz robot jest. Nic nie ma, ale muszą być tu jakieś sekrety. Można się pobujać? Można się bujać? Bujamy się. O, buju. Robocie, pobujaj mnie. Pobujaj, pobujaj mnie. Super, ale impreza. No bujaj, mocniej. 360 zrobimy. Ło, da się 360 zrobić?
Co się wyprawia? O, i są hajsy w wodzie. Dawaj hajsy. Ktoś do fontanny rzucił. Spełniło się jego życzenie. Moim życzeniem jest pozbyć się tego strasznego robota. Ja nie chcę mieszkać z nim pod jednym dachem. O! Tutaj można się prawie normalnie położyć. A tu? O, <laughs> tu już trochę lepiej. Pizza! Jedzcie sobie tą pizzę z tym strasznym robotem. Ja do niej nie podchodzę. Nie ma szans. Ej, skąd masz lizaka? Można tu włączyć? Telewizor? O, można, można. My sobie pooglądamy telewizję, wy idźcie spać. Megan was zje. Poglądamy sobie, jak się kolorki zmieniają. Tak, no. <laughs> O, leci mój ulubiony serial, niebieski. Ale Megan dziwnie biega. Dlaczego na czterech łapach? Mówię wam, że na czterech łapach jest szybciej, a Crazy nie chce. On się upiera, że jest człowiekiem. Pieseł! Jak się wydostać na zewnątrz? Ej, ja też chcę wyjść. Dzień, dzień, dzień. O, naleśniki! Naleśniki na śniadanie. Nom, nom, nom. Nom, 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 nom. O nie, spójrzcie na zewnątrz. No naleśnika z keczupem nie zjem. Nie. No nie, znowu zagłosowali za tym, żeby wyjść. A tam jest straszna Megan. To straszne, co tu się stało. O, znaleźliśmy ciało. Nie chcemy się do siebie przyłączyć. Dlaczego wszyscy chcą pomagać temu strasznemu robotowi? Ciąbel, wstawaj. <laughs> O nie. Masz naleśnika, pomoże ci. Idziemy kogoś poszatkować. Dawaj. Ole Megan z nimi walczy. Ale niestety będziemy pomagali Megan. Już taka nasza rola, musimy być w grupie. O masz. Już, o. Ale straszną minę zrobił. A masz. Robocie, robocie, jakie healing? To? Jakie leczenie? Nie lecz się. <laughs> Miałeś mi pomagać, miałeś mnie bronić. Ale Megan wszystkich skopała. <laughs> Dobrze, że ma nóż. <laughs> Przydał ci się nóż, prawda? Aż, ale metaliczny dźwięk jest. Ej, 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 uspokój się, uspokój się. <laughs> Witam pana robota w naszym sklepie. O, już zniknął, a chciałem mu zaoferować nasz wspaniały asortyment, czyli nic, nic. I tutaj niespodzianka, ale to jest bestseller. Nic. <laughs> Tutaj mamy Van Gogha, tak, tak, tak. A, o, masz taką minę, no bardzo, bardzo, bardzo sztuka, bardzo. Bardzo dużo, dużo farby, <laughs> dużo niebieski. Wyglądamy jak przez okno dzisiaj, czyli <laughs> super. Jak oni się wydostają na zewnątrz? A, po prostu nie wchodzą chyba do domu. Wypuśćcie nas, wypuśćcie kota. Nie można zostawiać otwartych drzwi, bo kot ucieknie. No i uciekł, brawo, brawo, brawo wy. Znajdźcie teraz kota. O, jest pieseł, pieseł. Dogę. Zobaczymy, co tu jeszcze można porobić. Można posiedzieć. Tutaj też można posiedzieć. A to jest nasz robot chyba. Ten, co tutaj biega, ten. Poznajemy, że to jest nasz, bo co chwilę znika, pojawia się, gdzieś się gliczuje i Crazy już go popsuł. No, ledwo go dotknął i już się popsuł. Twórzcie drzwi, kot chce na dwór. Kot chce na dwór, bekon, uspokój się. Ale mnie tam wypchnęli. Otwieramy? No weźcie, otwórzcie. Ja chcę pieseła zobaczyć. O, jest Megan. Uważajcie, nie zostawiajcie otwartych drzwi, bo kot już czeka.
O, no i znowu kota wypuściliście. <laughs> Jak mogliście? Weź go teraz złap. O, to jest nasz robot, bo się pojawia i znika, mówiłem. Fajnie, mamy robota. Pieseł, co ukrywasz? Przyznaj się. O wszystkim wiedziałeś. Wiedziałeś, że Megan wszystkich pozabija. My teraz też już wiemy. Nie wierzę, to jest dom z Family Guy'a. To jest dom z Family Guy'a, gdzie jest Peter? O, ale fajnie. O, możemy posiedzieć. Megan! Megan! Jesteś brzydka. <laughs> No, nie, nie chcemy usiąść, chcemy zobaczyć, co tu jeszcze jest. O, jest kuchnia. Mama, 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 mami, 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 mami. <laughs> Ale fajnie. Warto było zagrać w tą grę, chociaż żeby tutaj pobiegać w pokoju. Idziemy zobaczyć pokój Stewie'ego. Czy są jakieś bronie tam? Stewie na pewno schował nam jakąś broń, żebyśmy powstrzymali tego strasznego robota. O, jest misio Stewie'ego. Stewie, gdzie schowałeś bronię? Szybko. Jesteśmy z przyszłości. Wróciliśmy uratować świat przed Megan. Gdzie jest Brian? Gdzie jest pieseł? O, chyba jeszcze nie jest dokończone. Myślałem, że będziemy mogli Family Guy'a poglądać. O, możemy poglądać. <laughs> Crazy. Patrzcie w telewizor, nie w sufit. To jest pokój Petera i Louise. Możemy wejść im do szafy. Ej, my chcemy iść Family Guy'a poglądać. Coś tak kojarzyłem ten domek. Ale ten pieseł to nie pasuje, to nie jest Brian. Szybko, szybko. Szybko, bo zaraz musimy iść spać. O, nie da się wejść? Ale straszny las. Znajdziemy jakiś super sekret? Dajcie super sekret. Dajcie super sekret kotełowi. O, ale ja nie, mamo, ale ja nie chcę iść spać. O, dalej jesteśmy tutaj. Dzisiaj spaliśmy w lesie. Tu coś jest, tu coś jest, szybko. Szybko, Crazy, tam są sekrety. Nie obchodzą nas naleśniki. Nas czeka przygoda. Goni nas nasz wspaniały robot. Mam nadzieję, że nas nie zdradzi. Znowu chcą się przyłączyć do robota. Nie ma nigdzie wejścia. Wszystko pozamykane. Wielkie dzięki, że oglądałeś dzisiejszy odcinek. Nie zapomnij zostawić suba. Mam nadzieję, że nie przyłączyłeś się do złej bandy robotów, która zniszczy świat w przyszłości, jak w Terminatorze, bo my na pewno się do nich nie przyłączyliśmy. Do zobaczenia jutro.